Hanna Blicharska, młoda zawodniczka z Regensburga, gra w piłkę odkąd pamięta, a swoją przygodę z futbolem zaczęła w wieku 4 lat. Jej historia to opowieść o pasji, ciężkiej pracy, wyrzeczeniach i dumie z polskich korzeni. Dziś Hanna reprezentuje barwy Bayernu Monachium, najbardziej utytułowanego klubu w Niemczech.
Grałam wcześniej w Nürnberdze i byłam na treningach i byłam zeskautowana do Bayern Monachium. Bardzo fajnie się gra, wysoki poziom oczywiście, bo to jedna z lepszych drużyn w Niemczech, a naprawdę fajnie, już profesjonalnie tam się gra.
Choć wychowała się za granicą, jej serce bije w biało-czerwonym rytmie. Hanna to jedna z wielu młodych piłkarek i piłkarzy polskiego pochodzenia, których łączy jedno – marzenie o grze dla Polski.
Bardzo chętnie bym grała dla polskiej reprezentacji. Oczywiście to marzenie moje, całej rodziny dla mnie. Już byłam kiedyś na treningach, na zawołaniu i liczę, że pójdzie dalej. Oczywiście dla Polski grać, wygrać jakiś duży puchar, Euro albo Mistrzostwa Świata. No i drużynowo w Bayernie albo w innych drużynach lepszych.
To właśnie z myślą o takich zawodnikach powstał program GramyDlaPolski.
Jak już raczkowałem, to mi tata zawsze piłkę dawał. No to tak nie pamiętam, kiedy zacząłem, no już od zawsze. To jest no, wszystko, co mam, nie? Robi mi dużą frajdę, to jest to, co lubię robić w życiu. Jestem dumny, że mogę tutaj być z całą grupą kolegów, koleżanek i z moimi rodzicami.
Już po raz 17. w Konsulacie Generalnym RP w Kolonii odbyło się wyjątkowe spotkanie, które łączy młode talenty, ich rodziny oraz tych, którzy wierzą w siłę i przyszłość polonijnego sportu.
Wspaniała sprawa, ponieważ łączy kilka ważnych tematów jednocześnie dla nas. Po pierwsze, pozwala wychwycić spośród urodzonych rodaków za granicą talenty na miarę polskich reprezentacji, ale też po drugie, a więc łączy nas piłka, łączy nas sport w tym wypadku, ale też łączy nas polskie pochodzenie, polski język, kultura, bo to wszystko jest w jednym pakiecie. Dzisiaj zobaczymy młodych piłkarzy, przyszłych piłkarzy, ale też rodziców. To jest najlepsza nagroda za to pielęgnowanie polskich tradycji. No, równie dobrze większość z nich mogłaby wybrać inne reprezentacje. Urodziła się w Niemczech, w Belgii, Holandii, prawda? Te kraje też stoją dla nich otworem. Wybrali tak, jak wybrali i dlatego to pokazuje, że warto tą inicjatywę pielęgnować.
Gramy dla Polski!
W wydarzeniu wzięli udział przedstawiciele Polskiego Związku Piłki Nożnej, trenerzy, skauci oraz inspirujący goście. Wśród nich Katarzyna Barlewicz, trenerka kobiecej reprezentacji Polski do lat 19, która dzieliła się doświadczeniem i motywowała młodzież.
Przede wszystkim są to rozmowy z zawodniczkami i rodzicami na temat tego, jak funkcjonują na co dzień, w jakich klubach grają, w jakich ligach. Na pewno część z nich to ciekawe zawodniczki, które już się pojawiały u nas na zgrupowaniach, więc teraz tylko kontynuujemy kontakt, kontynuujemy tą rozmowę z zawodniczkami w kontekście kolejnych zgrupowań, na których będą się pojawiać. Ciekawą zawodniczką jest na pewno Hania Blicharska z Monachium, która gra w Bayernie. To jest zawodniczka, która już się u nas pojawiła i mam nadzieję, że niebawem znowu zawita na zgrupowania. Ostatni raz byłam tutaj w 2022 roku i miałam bodajże 4 zawodniczki na spotkaniu. Dzisiaj jest ich blisko 15, więc sama ta liczba pokazuje, że jest coraz więcej dziewczyn grających w piłkę na terenie Niemiec i nie tylko, ale przede wszystkim pokazuje to, że ten dynamiczny rozwój kobiecej piłki jest niezależny od kraju. Po prostu kobieca piłka się mocno rozwija i to nas bardzo cieszy, że coraz więcej kobiet uprawia ten sport.
Od lat program wspiera także Tomasz Rybicki, skaut PZPN, który przemierza Niemcy w poszukiwaniu piłkarskich talentów z polskimi korzeniami.
Widziałem poprzez moją pracę tutaj w niemieckich klubach, widziałem, jak dużo polskiej młodzieży przewija się w tych klubach, trenuje, dziewczęta, jak i chłopcy. Bardzo, <clears throat> bardzo chciałem, żeby to ruszyło w kierunku Polski. Pisałem do Polskiego Związku Piłki Nożnej, może na początku nie było tak, na początku lat 2008, może bym powiedział tak 6, jeszcze może tak nie docierało to mocno, ale po moim przyjściu i wprowadzeniu projektu GramyDlaPolski dla scoutingu zagranicznego Polskiego Związku Piłki Nożnej, zrobiłem to dlatego, ponieważ chciałem, ażeby młodzież urodzona poza granicami Polski miała też możliwość przedstawienia się w meczach reprezentacji Polski, ewentualnie na zgrupowaniach reprezentacji Polski. Poprzez tą naszą całą pracę pomagamy tak samo rodzinom, które dzieci się urodziły poza granicami Polski, ale nie mają polskich obywatelstw i staramy się, współpracujemy też z konsulatami, z ambasadami polskimi poza granicami Polski i muszę się pochwalić, że zostałem bardzo wysokie odznaczenie z Ministerstwa Spraw Zagranicznych za współpracę właśnie z Polonią odznaką Benemerito.
Dla Hanny to spotkanie było czymś więcej niż tylko motywacją. To dowód, że jej marzenie jest realne, że wysiłek się opłaca i że biało-czerwone barwy są na wyciągnięcie ręki.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Jeśli podobał Ci się nasz program, koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i udostępnij materiał dalej. Napisz także komentarz. Twoja opinia wiele dla nas znaczy. Zapraszamy Cię również do wspierania nas na Patronite. Dzięki Twojemu wsparciu możemy kontynuować naszą misję, promować polską kulturę, pokazywać historie niezwykłych ludzi, integrować Polonię na całym świecie. Każdy Twój gest pomaga nam się rozwijać. Do zobaczenia w kolejnych programach PPTV.